Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom. Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy. Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Można by pomyśleć, że faryzeusze byli małostkowi. Chodziło przecież tylko i wyłącznie o zrywanie kłosów i jedzenie ziarna. Nic nadzwyczajnego, żadna ciężka praca, a konieczność wynikająca z tego, że uczniowie Jezusa odczuli głód. Żeby jednak lepiej zrozumieć postawę faryzeuszów, warto przywołać fragment z Księgi Wyjścia, z rozdziału 31. Pan powiedział do Mojżesza: Oznajmij Izraelitom, przestrzegajcie moich szabatów, gdyż jest to znak między mną a wami po wszystkie wasze pokolenia, abyście poznali, że ja jestem Panem, który was uświęca.
W tym fragmencie z Księgi Wyjścia z 31 rozdziału możemy zobaczyć, co jest istotą szabatu i dlaczego faryzeusze tak bardzo skrupulatnie dążyli do tego, żeby szabat przestrzegać. Oczywiście w swojej tradycji zaczęli tworzyć różnego rodzaju przepisy, choćby droga szabatowa i wiele różnych innych rzeczy, których Żyd nie mógł wykonywać w dzień szabatu. Chodziło o dwie rzeczy. Po pierwsze, szabat to nie tylko dzień wolny od wykonywania jakiejkolwiek pracy, a może to nie przede wszystkim dzień wolny od wykonywania jakichkolwiek prac. My jesteśmy przyzwyczajeni do niedzieli, bo ten siódmy dzień, którym dla Żydów jest sobota, szabat, dla nas jest tym siódmym dniem niedziela. I wydaje nam się często, że w niedzieli chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby nie pracować, żeby nie podejmować żadnych wysiłków, żeby po prostu odpocząć. Ale ten fragment z Księgi Wyjścia pokazuje, tak jak wspomniałem, dwie rzeczy. Po pierwsze, szabat jest znakiem przymierza. Dla każdego Izraelity, dla każdego Żyda szabat był znakiem przymierza, jakie Bóg zawarł z Mojżeszem i ze swoim ludem. Coś niezwykle istotnego. I łamanie szabatu to nie chodziło tylko i wyłącznie o to, że ktoś nie zachowywał spoczynku. Ale łamanie szabatu oznaczało łamanie przymierza. Można by porównać tutaj do przymierza, jakie jest pomiędzy mężczyzną i kobietą w sakramencie małżeństwa. To właśnie nic innego jak złamanie tego przymierza. Dlatego Izraelici mieli ogromną świadomość, że tak ważne jest przestrzeganie szabatu. A druga istotna rzecz, mianowicie szabat, dla nas niedziela, nie jest czasem niedziałania, niewykonywania prac, ale jest czasem uświęcania. Tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby w niedzielę przyjść do kościoła.
Wypełniłem obowiązek, spokojnie mogę ten czas niedzielny przeżywać. Niedziela jest czasem, kiedy Bóg chce mnie uświęcić. Bo zdaję sobie sprawę, że w ciągu całego tygodnia jestem zabiegany po różnych sprawach, wykonywanie obowiązków, prac i tak dalej. I chcę, abym się zatrzymał, bo On chce mnie uświęcić. Szabat, świętowanie szabatu przeze mnie, świętowanie niedzieli przeze mnie nie jest potrzebne dla Pana Boga. Świętowanie szabatu, świętowanie niedzieli jest potrzebne dla mnie, abym został uświęcony. I kiedy odbieram Panu Bogu tą możliwość, to tym samym przestaję być do Niego podobny. Te słowa, które Pan Jezus wypowiedział do faryzeuszów. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Uświęcanie prowadzi do tego, że człowiek staje się miłosierny. Uczy się od Boga, co to znaczy być miłosierny. I nie zastanawia się nad tym, czy ktoś inny jest miłosierny. Jak ty będziesz miłosierny, to ja też. Nie. Chodzi o to, żeby samemu być miłosiernym. I tylko wówczas, kiedy my dajemy Panu Bogu ten święty czas, On może nas uświęcać, On może nas przekształcać, On pomaga nam zrozumieć, że Jemu ofiary są niepotrzebne żadne. Jemu jest potrzebne moje uświęcenie, moje miłosierdzie. Może pamiętacie poniedziałkowe czytanie, bardzo mocne, które w jakiś sposób nawiązuje do tych dzisiejszych słów Pana Jezusa. Chcę bardziej miłosierdzia niż ofiary. Co mi po mnóstwie waszych ofiar? Mówi Pan. Syt jestem całopalenia kozłów i łoju tłustych cielców. Krew wołów i baranów i kozłów mi obrzydła. Gdy przychodzicie, by stanąć przede mną, kto tego żądał od was, żebyście wydeptywali me dziedzińce? Zaprzestańcie składania czczych ofiar. Obrzydłe mi jest wznoszenie dymu, święta nowiu, zwoływanie świętych zebrań, szabaty. Otóż Pan potrzebuje tego czasu po to, żeby nas uświęcić. I kiedy my pozwalamy się uświęcać, szczególnie w tym dniu, jakim jest szabat, jakim jest niedziela, to wtedy zaczynamy rozumieć, że nie chodzi o to, żeby tylko przyjść do kościoła w niedzielę, odfajkować wypełniony obowiązek, tylko że mam świadomość, że jest to czas, kiedy Bóg chce mnie uświęcać.
I wtedy nie zastanawiam się nad tym, czy msza święta jest krótka, czy jest długa, czy jest sprawna, czy nie jest sprawna, bo to nie ma żadnego znaczenia. Bo ja daję Panu czas na to, żeby On mnie uświęcił. Tyle czasu, ile On tego potrzebuje. Żebym ja coraz bardziej rozumiał, że On chce, aby w moim życiu objawiało się Jego miłosierdzie. Że ofiary oczywiście będzie człowiek składał, bo takie będzie nastawienie jego serca, ale będzie w sposób szczególny człowiekiem miłosierdzia. Natomiast można przyjść na niedzielną mszę świętą, można odmawiać codzienne modlitwy, można śpiewać koronkę o 15, a jednocześnie być kompletnie człowiekiem bez miłosierdzia. Bo człowiekowi wydaje się, że daje Bogu ten czas, ale zamyka swoje serce na to, żeby Bóg uświęcił mnie w tym czasie. A to jest właśnie istota i szabatów, i każdego spotkania. Bo oczywiście nasze spotkanie z Panem nie zamyka się tylko i wyłącznie i nie sprowadza do szabatu, do niedzieli, ale to każda chwila modlitwy, to każda chwila spotkania z Nim. Prośmy naszego Pana, abyśmy coraz lepiej rozumieli, że stając przed Nim, przychodząc do Niego, przeżywając Eucharystię, istotą tego jest, by pozwolić, aby On nas uświęcał, a nie, że to, że poświęcamy Bogu jakiś czas. Oczywiście cieszy się z Niego, ale dla Niego najważniejsze jest, aby nas uświęcał. Amen.